Siemaneczko, siemaneczko, Walda z tej strony, nie śpimy, lecimy. Z tyłu bardzo ładny kościółek, taki nawet może bym powiedział zajazd, tysiąc dziewięćset czternasty rok, czyli takie same lata, gdzie tam ostatnio byłem na wzgórzu u nas. Modlisz się, za kogo tam pisaliście? Chłopie, miej szacunek dla osób zmarłych, obojętnie kto by to nie był. Skąd wiesz, jak to kiedyś wyglądało? Co w książkach ci popisali, czy co? Kto tam kogo kiedyś zastrzelił czy spalił? Nie wiem, czy wiecie, ale sprawy wojenne to ja bym zostawił tym, którzy tą wojnę przeżyli, a nie tym, którzy coś tam nam gdzieś kiedyś powiedzieli. Także, moi drodzy, następna inwestycja. Pik. Zajebista kobza, byłem ją odebrać spod samego Dingola, także jadę spod Dingola aż na koniec Lancutu. No dystans konkretny mam do zrobienia tymi trasami, którymi tu jadę. Mam czterdzieści pięć kilometrów w jedną stronę do zrobienia. Przywieźli mnie tutaj na... Babunia jedzie i się cieszy, <laughs> zobaczcie. Jadę przez wioskę, pisze Kirchberg. Mówię, kurde. Berg, jak już słyszę Berg, już mnie troszeczkę... Rower jest zajebisty, powiem wam, sam jedzie, ale dużo jest górek, cały czas tak. Teraz miałem jedną górkę siedemnaście procent, także było pod co jechać. E, sam rower, e, no patrzyłem ogólnie, co tam ludzie piszą o tej firmie i o, o tym całym. To jest mój czwarty rower, powiem wam. Jeden typowy chillout, drugi typowa kolarka, trzeci typowy górski, a to jest górski na takich szosowych, cieniutkich oponkach, powiem wam, śmiga rewelacyjnie. Lubię rowery, także inwestuję. Wolę bardziej rowery jak cztery rowery, dwa samochody. Myślę, wystarczy. Jedziemy na jezioro zobaczyć, jak prace wyglądają. Pokażę wam, jak jeziorko już wygląda, jak to tam wszystko jest zagospodarowane. W tamtym tygodniu wiem, że tam od znajomego ojciec koparką robił spod toj toi toj toi, no ja tak mówię toj toi, kibelki takie, które tam powstały. <clears throat> W razie jakby się coś komuś chciało, robili tam kanalizację. Jedziemy zobaczyć, jak to tam wygląda. No i, no i co, moi drodzy, do przodu cały czas, nie? No. Także do potem. Kurde, malutki odpoczynek. Kawka, żeby się wzmocnić. Kurde, nie wiem, jak to trzymać, taki malutki uchwyt. Upał dzisiaj, jak nie wiem, chyba dwadzieścia siedem stopni, także. Kurde, powiem wam, Jest mnóstwo fajnych ludzi i na YouTubie, i na Facebooku, i ogólnie w otaczającym mnie świecie, ale jest dużo też takich przygłupów, takich ludzi bez wartości. Piszą coś, nie wiadomo skąd w ogóle, jakiś, skąd oni te wszystkie pierdoły biorą. Takie typowe upośledzenie umysłowe. A dzisiaj mam papiery, to skorzystam akurat, pokażę wam coś. Tu macie. Zrzekł się obywatelstwa polskiego. Kto to jest? Waldek czy jego brat bliźniak? <clears throat> Już wam kiedyś powiedziałem, już wam kiedyś powiedziałem, że nie wiem, co wami kieruje, skąd ta zawiść cała. Patrzcie, ja idę cały czas do przodu. Cały czas do przodu. Czasy, kryzysy. Ktoś tam pisał, że chce u kogoś podbić gula. No nie wiem, nie wiem, widząc, że ktoś coś ma, że ktoś coś robi, że ktoś coś tworzy, podbijam w tym momencie gula u kogoś? Pff, powiem wam, to jest tylko pokazywanie siebie, jak można być słabym w środku. Grając kozaka w jakichś tam <clears throat> wypowiedziach, komentarzach, nie stojąc twarzą w twarz przed drugim człowiekiem. Słabe podejście, bardzo słabe podejście. Psychicznie to już jest pewnie gorzej jak źle, a z tą całą resztą powiem wam. Ktoś tam pisał: Waldas, nie reaguj na komentarze, nie reaguj tam na to. Ja nie reaguję w ten sposób, że odpisuję, czy tam się z kimś wyzywam, czy, ale ludzie, skąd was tyle? Ja nie wiem, no to, to, to jest tak jakby porównywać dziesięcioletnie dziecko do <clears throat> trzydziestoletniego faceta. No, no bo to tak można porównać, mniej więcej skala myślenia jest akurat na takim poziomie. No. Skoro robi ci frajdę <clears throat> wyciąganie informacji jakiejś z dupy, które w ogóle nie istnieją i myślisz, że stworzysz jakąś tam, e, nie wiem, silną grupę, która będzie działała przeciwko osobie, która coś tam robi <clears throat> na YouTubie, czy, czy Facebooku, czy obojętnie gdzie by to nie było, choćby i w samych social mediach, które gdzieś tam jakieś blefy i trefne informacje cisną, no to powiem ci, No, widać, że masz w życiu co robić, nie? To życie jest na pewno bogate u ciebie. <clears throat> Bogactwo to jest na tle. Kupiłem sobie telefon, wziąłem kredyt na samochód. To jest u ciebie bogactwo. Bogactwo to jest wysławianie się. Bogactwo to jest szacunek dla drugiej osoby. Bogactwo to jest sposób, tok myślenia, który potrafisz opanować, a z tego, co tam widać, no to poziom jest, no. Jest, jest. Nie wiem, na której klasie się to w szkole podstawowej skończyło, ale na pewno do końca nie doszliście. Na pewno nie. Bo kończąc szkołę podstawową, nie popełniamy podstawowych błędów w pisowni, a te wypowiedzi zresztą wyglądają jak wyglądają, dlatego <clears throat> ktoś tam mi pisał ostatnio: Waldas, jak umiesz ten cały hejt zdzierżyć, czy, czy, <laughs> czy krytykę, która idzie w twoją stronę. Tak, to nie jest hejt, to jest krytyka, tak, tak, tak jak ostatnio pisaliście tam pod, pod y, jakimś tam filmem, to jest krytyka. To ja ci teraz, mój drogi przyjacielu, coś wytłumaczę. W słowie krytyka nie ma wulgaryzmów. A ty, stosując w wypowiedzi wulgaryzmy, nie masz nawet pojęcia, że ja ich nawet nie potrafię odczytać, bo one są u mnie blokowane. Także napiszesz się, takie paragrafy tam walisz, jakieś frazesy, Bóg wie skąd, <clears throat> i jeszcze później mi piszesz, że ja coś usuwam. Także <laughs> gdzie tu logika, moi drodzy parafianie, gdzie logika? Polsko, polski kraju, skoro jesteś polskim obywatelem, skoro jesteś jakimś tam patriotą, sam w sobie, pokaż klasę. Pokaż klasę, pokaż, że jest warto z tobą prowadzić jakąkolwiek konwersację, a później będziemy gadać dalej. Kobza odpoczywa, a jadę za chwileczkę dalej. Kawuśka i komu w drogę temu Aviomarin, buźka.